Cześć, dzisiaj na początku może wydać się trochę rozczarowująco, ale nie wyłączajcie od razu, bo później zrobi się bardziej optymistycznie. No, zacznę od tego, że większość ludzi ma w swojej głowie lub może nawet to gdzieś spisane, co chce jakby od życia, co chce osiągnąć, jakie cele wypełnić w swoim życiu, żeby wreszcie było fajnie i żeby poczuł się dobrze i żeby mógł określić się szczęśliwym człowiekiem i prawie osiągnąć ten ideał życia, który sobie założył. No i chcę wszystkich rozczarować, oczywiście to jest moja opinia, że <laughs> na końcu tej listy, jeśli my już wypełnimy wszystko z tej listy, no może czeka nas jakieś chwilowe szczęście, ale człowiek jest taką istotą, która potrzebuje się cały czas rozwijać, więc to nie jest też tak, że my sobie na końcu tej listy, jak już wypełnimy ostatni level, usiądziemy, odetchniemy, no i nasze życie stanie się po prostu ideałem, no bo my mamy w sobie taki pęd do rozwoju i zawsze będziemy potrzebować prawdopodobnie jakiejś zmiany w życiu. I też wyobraź sobie coś takiego, że ty już wypełniłeś wszystkie rzeczy z tej twojej listy, tak? No i co? Siadasz teraz sobie w fotelu i super, dobra, wypełniłem wszystkie rzeczy z listy, teraz mogę być szczęśliwym człowiekiem, tak? <laughs> No i mi się wydaje, jak nad tym głębiej się zastanowiłam, że to jest takie trochę na końcu musiałoby być bardzo jakimś takim w pewnym momencie rozczarowującym uczuciem, takim końcem czegoś, tak? Siedzisz, masz już wszystko, no i co, tak? <laughs> Polecam sobie właśnie zrobić takie może ćwiczenie, czy wczuć się w taką sytuację, że tak naprawdę po osiągnięciu wszystkiego, co teraz na ten moment byśmy chcieli mieć, widzieć w swoim życiu, niekoniecznie musimy tam znaleźć euforię, ideał i właśnie największe szczęście, jakie może nas spotkać. Może porównam to też do, jak chodzi o osiąganie celów, czy tam stawianie sobie jakichś założeń. Powiedzmy, że chcesz przeczytać jakąś książkę swojego ulubionego autora, wydał nową książkę, no już wiesz, czego się spodziewać, że książka będzie naprawdę fajna i no, chcesz ją kupić i przeczytać jak najszybciej, tak? To jest twój cel. No i kupujesz tą książkę, czytasz ją, jest naprawdę rewelacyjna, wciągająca i czytasz ją w ciągu jednego, dwóch dni.
No i co staje się na końcu? <laughs> Jak ty już przeczytasz tą książkę, to możesz czuć nawet w pewnym sensie, no na początku sobie tam przemyślisz pewnie fabułę i tak dalej, ale na końcu czeka pewnego rodzaju rozczarowanie, tak? Bo ty już sobie przeszedłeś tą drogę <laughs> do tego celu, ale samo osiągnięcie celu nie dało ci szczęścia, tak? <laughs> Szczęście dostałeś na tej drodze do tego celu. I myślę, że to jest bardzo fajne porównanie do naszego życia, żeby tą całą naszą drogę do celu sobie spróbować ustawić tak, żeby ona była dla nas fajna i satysfakcjonująca i spokojna, bo ta droga jest bardzo długa, a cel osiąga się jakby szybciej, tak? Więc jeśli my jesteśmy na drodze do czegoś przez 10 lat, no to jedynym sensownym wyjściem jest czerpanie radości z tej drogi, no bo na końcu, tak jak mówię, według mnie czeka jakby zakończenie czegoś, tak? Zakończenie pewnego etapu i może to być tak szczęście, że się coś ma, coś się osiągnęło, ale z drugiej strony, no co dalej, tak? I też wiem, że jest takie zjawisko wśród sportowców, że jeśli oni już całe swoje życie poświęcili treningom, osiągali super rezultaty, już zdobywali mistrzostwa, wygrywali olimpiady i tak dalej, i już no, większych sukcesów nie są w stanie odnieść w dziedzinie sportowej, dodatkowo już pewnie są w takim wieku, że już czas kończyć, tak? No to czytałam o takim zjawisku, że sportowcy często popadają w depresję, bo oni osiągnęli ten cel, tak? Ale no tak naprawdę szczęście dawała im tylko ta droga, a ten cel na końcu nie spowodował, że oni stali się nagle super szczęśliwymi i fantastycznie ustawionymi tutaj na świecie ludźmi i już nic nie potrzebują więcej, tak? No też możesz popatrzeć na historię bogaczy, którzy się bogacili całe życie, bo myśleli, że <laughs> to przyniesie im jakieś wielkie szczęście. No i też kończyli w różnych okolicznościach i różnie się to działo już po osiągnięciu tego celu, który miał im dać największe szczęście. I to jest też tak, że zakładanie sobie takiej drogi do szczęścia, też nie lubię tego wyrażenia droga do szczęścia, <laughs> no bo to deprecjonuje tą drogę i to szczęście na końcu jest najważniejsze, co jest totalną bzdurą. No i jeśli my sobie założymy taką drogę do szczęścia właśnie, to my już od razu tą drogę Spychamy jako coś, co jest tylko narzędziem i da nam szczęście, tak? Czyli trzeba ją jak najszybciej przejść, tą drogę, tak, żeby sobie minęła, czyli wyrzucamy sobie 10 lat naszego życia do kosza, żeby złapać to szczęście, które, tak jak mówię, no jak sobie rzeczywiście to uświadomisz, to nie, może w niektórych przypadkach tak, no to ci da szczęście, no nie wiem, chcesz mieć dziecko, urodzisz dziecko i pewne jakby cele dają ci to szczęście, ale większość celów, które ludzie sobie zakładają, na ogół właśnie wiążą się one z jakimiś materialnymi rzeczami, że będą mieć dom, samochód, że jakąś karierę zrobią, że będą sławni i tak dalej, i tak dalej. Jest jakby właśnie takim celem, który według mnie sam na samiutkim końcu nie przyniesie jakiegoś super wow rezultatu, może na chwilę tak, ale później jako ludzie, którzy, jako istoty, które całe życie potrzebują się rozwijać, no to coś nam w pewnym momencie czegoś nam zabraknie. Więc sobie trzeba korzystać z każdego dnia, mieć sobie te cele, bo to jest bardzo fajne, że wiemy, w którą stronę zmierzamy, ale skupić się na tym, co teraz się dzieje, tak? Na tej drodze i wiedzieć, że właśnie patrząc tylko na ten cel i chcąc jak najszybciej się tam znaleźć, no my wyrzucamy ten swój obecny czas do kosza, twierdząc, że on jest mniej wartościowy niż ten, który kiedyś być może nadejdzie i spowoduje, że będziemy wreszcie tam szczęśliwi i będzie nam się wreszcie super żyło. A jeszcze w takim najgorszym przypadku, no, jeśli my sobie zakładamy jakiś cel <laughs> i uważamy, że jak tam dojdziemy, to będzie super, no i przechodzimy tą drogę jak najszybciej, żeby dotrzeć do tego celu, ale nam się to nie udaje, tak? Nie osiągamy tego celu. No to my po prostu naprawdę możemy popaść w bardzo zły stan, bo po pierwsze zmarnowaliśmy tyle lat życia, a po drugie jeszcze nie osiągnęliśmy tego celu. Więc no, jedyną fajną, słuszną drogą, według mnie drogą, <laughs> sposobem na takie spokojne i fajne i pełne życie każdego dnia jest skupiać się na tym, jak my sobie możemy fajnie tą drogę zorganizować, żeby ona nas w fajny sposób prowadziła do tych celów, bo nie ma nic złego w osiąganiu celów, tylko najgorsze, co możemy zrobić, to jest warunkowanie naszego szczęścia od czegoś, co prawdopodobnie wydarzy się w przyszłości, no bo to też zakładamy, że jeśli my będziemy szczęśliwi wtedy, no to my teraz nie jesteśmy jakby w pełni zadowoleni z tego, co mamy.
A warto sobie właśnie z tej drogi uczynić swój cel życia i rzeczywiście zobaczyć, jak wielki sens to wszystko nabiera i jak fajne życie dzieje się z dnia na dzień i z chwili na chwilę i ile fajnych rzeczy po drodze się wydarza i niekoniecznie właśnie nawet jeśli nam się wtedy, jeśli my korzystamy z tej drogi i idziemy sobie do tego celu i niekoniecznie nam się uda osiągnąć ten cel albo on się zmieni po drodze, to my nie będziemy mieć wrażenia zmarnowanego czasu. My sobie zapamiętamy te fajne momenty, które się wydarzyły, będziemy z nich czerpać radochę i będziemy wiedzieć, że no, skorzystaliśmy z tego, z czego mogliśmy skorzystać w danym momencie. To, że cel się zmienił lub nie udało się go osiągnąć, wtedy no, nie ma jakichś takich rozczarowań i smutku z powodu tego, że tyle się poświęciło na to czasu, tak? Tyle się coś budowało, a to nie wypaliło, czy no, plan jakiś legnął w gruzach, bo niestety tak też się dzieje, że my możemy poświęcić na coś mega, mega dużo czasu, a to się po prostu nie powiedzie. Dlatego polecam sobie patrzeć na tą drogę jako tak naprawdę to szczęście. No, nikt nie wie, co to jest szczęście do końca. Ale myślę, że właśnie życie sobie z chwili na chwilę, z dnia na dzień, mając cele w przyszłości, jest właśnie takim sposobem, żeby być chociaż spokojnym, tak, żeby sobie czerpać z tego, co możemy wyrwać z tego życia. Wiadomo, jest raz lepiej, raz jest gorzej. No ale jeśli my się skupimy na tej drodze i na dniu dzisiejszym, na tym, co się w chwili obecnej dzieje, to możemy jak najwięcej tych malutkich rzeczy, które nam się podobają i cieszą, wyrwać z tego życia już dzisiaj, nie czekając na to, co będzie za kilka miesięcy, kilka lat. No i niestety to w jaki sposób my odbieramy może to szczęście, dążenie ciągle do czegoś i że może wreszcie to szczęście tam gdzieś na nas czeka, no to już niestety wpajane jest nam od dziecka i najprawdopodobniej z tego to się bierze, że no nie wiem, już w przedszkolu nauczyciel ci mówi, ucz się tego, ten program przejdź, bo wtedy w pierwszej klasie będzie ci lepiej i będziesz dobrym uczniem i będziesz umiał ładnie pisać i czytać. W podstawówce ci mówią, Jak wykonasz tą porcję materiału, tutaj wkujesz to, to, to przez to 8 lat, to potem dostaniesz się do jakiejś fajnej szkoły i będziesz miał szansę na lepszy zawód. No i w kolejnym etapie dzieje się to samo, to samo w liceum, na studiach, cokolwiek. Ciągle <clears throat> ta droga nie jest ważna, tylko ważne jest to, co później osiągniesz. No myślę, że to jest ta edukacja nasza też się przyczynia trochę do tego, że właśnie nam wbija do głowy, że no to, że ty teraz się uczysz na okrągło, studiujesz tam 5 lat, jesteś w liceum 4 czy cokolwiek, to nie jest ważne. Ważne jest to, co ty później osiągniesz, jak ty zdasz egzamin i co z ciebie będzie w przyszłości. No i też same oczekiwania społeczne, a nawet w rodzinie, tak, jeśli my mówimy do dzieci, że jak się tego nie nauczysz, to co z ciebie będzie, tak? Albo pytamy, kim ty chcesz być w przyszłości. No <laughs> i tym samym pokazujemy, że to życie teraz tutaj tego dziecka tak nie ma sensu, bo dopiero to, co on kiedyś tam osiągnie, będzie miało sens i w ogóle kiedy będzie w przyszłości tym i tym, no to będzie no wreszcie jakimś spełnionym człowiekiem, tak? No kim ty będziesz w przyszłości, co ty osiągniesz i tak dalej. Ta przyszłość jest tak strasznie ważna. No a nieważne staje się to, co jest teraz, więc na każdym kroku myślę, że jesteśmy uczeni tego, że no to, co teraz, to nie jest tak bardzo ważne jak to, co w przyszłości i dlaczego jeszcze nie masz dziewczyny i chłopaka i dlaczego jeszcze, nie wiem, masz 30 lat, a nie masz żony i to czas na dzieci i w ogóle wtedy dopiero jak ty zbudujesz tą piękną rodzinkę i dom wybudujesz, to ty wtedy będziesz na pewno szczęśliwy. No, niestety <laughs> często tendencja nawet bywa odwrotna, czego już nikt nie zauważa, tak, że w młodości ktoś jest szczęśliwy, a jeśli zbyt szybko na przykład zbuduje rodzinę na jakichś oczekiwaniach społecznych, to wręcz stanie się mniej zadowolony z życia, tak. No i mogłabym dużo takich przykładów podawać, skąd się to bierze, że my ciągle chcemy złapać to szczęście, <laughs> a nikt nam nie mówi od dziecka, żeby sobie właśnie tak jak dzieci żyć tą chwilą i układać sobie te klocki i cieszyć się tym, że malujemy w danej chwili obrazek. No, zamiast tego, no właśnie niestety mówimy dziecku, dobra, jak to skończysz rysować, to posprzątaj swój pokój, bo jest tam bałagan, a przyjdą znajomi, więc tam, no i na każdym kroku ktoś nam gdzieś w ciągu życia pokazywał, że to, co w danej chwili, to nie jest tak ważne, jak to, co stanie się za chwilę, na następny dzień, za rok czy za 10 lat. No więc jeszcze raz zachęcam do tego, żeby sobie czerpać radość Ile się da, wiadomo, że jakie jest życie zmienne, raz na górze, raz na dole, ale w tej naszej drodze fajnie, jakbyśmy sobie wyrwali z niej najwięcej tego, co jest dla nas najlepsze. No, jeśli też uważasz, że ta droga jest jednak taka ważna, <laughs> ważniejsza dużo od tych celów w naszej przyszłości, no to zostaw jakąś reakcję, jakiś komentarz, zawsze jest mi bardzo miło. Dzięki.